Cześć! Z tej strony Smart Pro. Jak możecie zauważyć, dzisiaj znajdujemy się w Skibidi Toilet sześćdziesiąt osiem, part pierwszy. Znowu odcinek, który jest podzielony na y, części. E, słuchajcie, nie wiem, czemu tak jest, ale chyba będzie dużo się teraz działo. E, też myślę, że to mo- może już być taka zbliżająca się walka do końca e, całej serii niestety, ale zobaczymy. Jak tyle partów jest, to myślę, że coś się tutaj kroi. <laughs> Em, no i słuchajcie, cóż, em, zobaczymy, co tutaj się wydarzyło. Em, odcinek trwa mm, dwie minuty prawie, także chyba taki e, krótki w porównaniu do tamtych części, czterech, <laughs> które trwały łącznie sześć minut prawie. Także słuchajcie, grubo było, ale okej, ja już nie przedłużam i zaczynajmy, bo jeszcze nie oglądałem też, oczywiście odcinek wyszedł osiem minut temu. Zobaczymy, co tutaj się stało. Uwaga, zaczynam. Aha, no i znowu, <laughs> znowu ten sam br- błąd, y, ten, wciskam spację, myślałem, że się włączy filmik, ale muszę nacisnąć. No i dobra. Co się dzieje? Oho! A gdzie my? Patrzcie! Kim my jesteśmy? A tutaj jesteśmy, jesteśmy na zewnątrz. Widzieliśmy, co się tam działo. Czekajcie, ściszę. Widzieliśmy, co tam się działo w środku. Mamy Tytana T V Mana. Zobacz, jak se walczy z nimi. G-Man zdziwiony. O! Aha! <laughs> Okej. Eee, to ja nie wiedziałem, że Tytan T V... Ku... Nie! To... Patrz, ten w ogóle spalony jakiś jest. Na twarzy. Pa, te, tego telewizor kończy, tamtego na tamtego poleciał. Tutaj drugi telewizor. Ten go goni. Milion telewizorów go... Nie wiem, to są... Ja nie, ja nie wiedziałem, że on ma taką moc nawet. Uciął ich wszystkich w ogóle. O nie! O, o! <laughs> Ej! Widzieliście to? To było najlepsze. Zobaczcie, on ma taką nawet tą obronę przed tymi, przed Parasite Toiletami. Ej, spoko to jest. Ale nie wiedziałem, że takie telewizory lewitujące mogę, może mieć. O, patrzcie to! To to jest. To jest ten normalny. Nie, to jest ten podróba G-Mana kolejna. Patrzcie, nie wiem, co ma zrobić ze sobą. <laughs> Okej, dobra. Dawaj tym mieczem. I prosto... Co? To, czy to jakiś teleport jest z tym mieczem, czy o co to chodzi? Po... O Boże, ale go... Łopa... Co? Czekaj, gdzie on jest? On jest za nimi, czy on jest tam? Tutaj jest. To on tym mieczem się może teleportować. Mamy... <laughs> Mamy tego, o. T V Man. Dobra. O, dawaj gościu, musimy tam im pomóc otworzyć drzwi. Co?
Patrz. Co? Ej. Ej, co? E, chwila, chwila, moment, bo co tu się teraz wydarzyło? Eee, tak w ogóle wróćmy sobie do tego momentu. Eee, oni go tutaj trzymają. Mm. Ten się na nas patrzy, jakby nas chciał, nie wiem, zębami zagryźć. Ten teleportuje miecz w ogóle w inną galaktykę, pojawia się za nim nagle, ucina mu piły. Ten się odwraca i wali go w ten, w, przedziurawia go na pół. Eee, no i tyle. Oni nam tutaj klaskają do nas, nie wiem czemu do nas, ale okej. Mamy T V Mana. Mamy małego toileta, mamy tego i co on tu mówi? Co? Czekaj. Że nie mogą? A, ja wiem, o co chodzi. Tam będzie jakieś niebezpieczeństwo. No, no to tam jest przecież ten plunger kamera i ten dark speaker. Chyba tutaj chodzi o to, że on mu przedstawi w drugiej części, co tam się będzie działo. Bo oni przewidują przyszłość, jak pamiętacie w odcinku sześćdziesiątym, jak przewidzieli przyszłość, że naukowiec duży powrócił i tam wiecie, i tak, taka zmowa była. Także T V Mani mają taką moc do przewidywania przyszłości. Takie wiesz, wiecie, em, karty tarota? Nie wiem, czy to pasuje do tego, ale coś takiego właśnie. Eee, no i cóż, słuchajcie, nie wiem, co tutaj się może dalej wydarzyć. Na pewno wam, nam przedstawi ten y, obraz y, w telewizorze, co się tam wydarzy. No i oni niby nie mogą tam pójść, bo takie niebezpieczeństwo aż będzie. Zobaczymy, co tam się aż będzie takiego dziać, że nie mogą iść. E, on też coś tutaj mówi. Kurde, ja bym... Ym, hmm. Może słuchajcie nawet teraz, ale nie wiem, czy ten, nie wiem, czy... Dobra, nieważne. Poszukam teraz y, odcinka Skibidi Toilet sześćdziesiąt osiem y, odwróconego. Także zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, już jestem. Y, mamy tutaj Skibidi Toilet Reverse cztery K. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Tylko też czekajcie, bo muszę... Y, aha, naraz taka jakaś, no tak, dopiero to odcinek wyszedł, także wiecie. Ha? Czyli co? Co on tutaj mówi? Muszę tutaj to usłyszeć. A?
A! <laughs> No tak, no to, to, to chyba raczej się da odczytać, co on tutaj mówi. Słuchajcie, jeszcze raz, jak rzuca toiletem. <laughs> No właśnie tak. <laughs> Nie będę tego mówił, tego słowa. Mimo że to jest po angielsku przekleństwo, ale to i tak nie będę mówił. Eee, słuchajcie, tutaj, nie wiem, co on tutaj mówi. Coś mi wpadło w oko. <laughs> Tak brzmi, ale to nieważne, to chyba nie tak. Coś mi tu wpadło. <laughs> Nie wiem, no coś najwyraźniej pokazuje na telewizor i nam przybliża, że coś się wydarzy w tym bunkrze i nie możemy tam iść. Jestem ciekawy, co tam się wydarzy, aż takiego. E, no ale cóż, słuchajcie. Ja byłem Smart Pro, tutaj jeszcze... Może jeszcze nie byłem Smart Pro, może jeszcze tutaj coś... E, Large T V Man mówił. Coś tam mówi, ale to chyba raczej nic y, takiego pożytecznego. Mm. Tutaj mam Parasite'a. Tutaj mamy telewizory. Chyba już się tutaj nic nie wydarzy. Takiego dziwnego. No, oni tam są, ten głośnik tam y, został y, przy, przytrzaśnięty. No i to by było na tyle. Także tak, słuchajcie. Y, tylko jedno słowo mi się udało zanalizować, co mówi ten Large T V Man. Y, nie wiem, co tam y, mówię, że to będzie jakieś tam, wiecie, coś nam jakąś historyjkę pokaże, że coś tam się niby wydarzy. Um, i właśnie tak to będzie. No ale cóż, słuchajcie. E, ja byłem Smart Pro. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście wiecie, co robić. E, następny odcinek prawdopodobnie się pojawi wtedy, jak poście właśnie pisałem. Jeżeli ktoś nie widział posta, to polecam sobie jeszcze zobaczyć na, w zakładce społeczności, e, że e, jak się pojawi legendarny Star Drop do odebrania za cztery miliardy pokonań, e, to wtedy właśnie nagram kolejny odcinek i będziemy sobie tam e, patrzeć, co tam nam wyleciało. E, no i oczywiście tam jeszcze parę rzeczy, bo jeszcze mam jedną niespodziankę. E, także tak, słuchajcie. Ja byłem Smart Pro i się z wami żegnam. Pa, pa!